Psalm 12. Kierownikowi chóru na oktawę. Psalm Dawidowy. Ratuj, Panie, bo nie ma pobożnych. Zabrakło wiernych wśród ludzi. Wszyscy mówią kłamliwie do bliźniego. Mówią podstępnymi wargami i sercem obłudnym. Niech Pan wygubi wszystkie wargi podstępne i język pochopny do zuchwałej mowy. Tych, którzy mówią, naszą siłą język. Usta nasze nam służą. Któż jest naszym Panem? Wobec utrapienia biednych i jęku ubogich mówi Pan. Teraz powstanę i dam zbawienie temu, który go pożąda. Słowa Pańskie to słowa szczere, wypróbowane srebro, bez domieszki ziemi, siedmiokroć czyszczone. Ty nas zachowasz, o Panie, ustrzeżesz nas na wieki od tego plemienia. Występni krążą dookoła, gdy to, co najmarniejsze, bierze górę wśród ludzi. Amen. Chrystus zmartwychwstał. Słowo Pana niechaj będzie pochwalone teraz i na wieki wieków. Amen. Nasze słowo ludzkie jest bardzo ułomne. Bardzo często mówimy tak, a czynimy nie. Oczywiście bardzo łatwo znajdziemy usprawiedliwienie dla naszych czynów i często wydaje nam się, że nasze usprawiedliwienie jest logiczne i sensowne. Łatwo jest nam zrzucić winę, czy to na świat, czy czasy, ludzi, którzy żyją wokół nas. Oczywiście jest w tym część prawdy. Albowiem świat jest, jaki jest, czasy są, jakie są, a ludzie jacy byli i tacy są. O wiele trudniej jest nam podejmować pracę nad samym sobą, pracę nad wytrwaniem w powołaniu, pracę na trwanie przy Słowie Bożym. Nikt nie obiecywał, że będzie łatwo wytrwać w małżeństwie czy kapłaństwie. Nikt nie ukrywa, że rodzicielstwo to piękny skarb, ale wymaga od rodziców i dzieci bardzo wiele pracy. Tak samo ewangelizacja nierozerwalnie wiąże się z wieloma trudnościami i oporem ze strony świata.
Doskonale wiemy, że żyjąc na tym świecie, jednocześnie trwając przy Słowie Bożym, będzie nam ciężko i trudne chwile nas nie ominą. Brud i kurz bardzo szybko się gromadzą, gdy nie są regularnie sprzątane. Nasze wnętrze, w którym żyjemy, wciąż na nowo należy oczyszczać. O tym właśnie nam przypomina ten psalm. Zwróćmy uwagę na werset 6. Wobec utrapienia biednych i jęku ubogich, mówi Pan. Teraz powstanę i dam zbawienie temu, który go pożąda. I dalej w wersecie 7. Słowa Pańskie to słowa szczere, wypróbowane srebro, bez domieszki ziemi, siedmiokroć czyszczone. Tak więc, skoro słowa Pana to słowa szczere, wypróbowane srebro bez domieszki ziemi, siedmiokroć czyszczone, to i nasze słowo musi być oczyszczone i wypróbowane. Jeśli odpowiedzieliśmy tak Bogu, czy to w sakramencie małżeństwa, czy kapłaństwa, czy rodzicielstwa, czy oddając się na posługę Bogu na misjach świętych, czy jakkolwiek, nasze słowo musi być poddane oczyszczeniu. Oczyszczenie nie ma na celu nas pokonać, albowiem to świat pragnie naszej porażki, a nie Bóg. Oczyszczenie, jak sama nazwa wskazuje, ma na celu oczyścić nasze słowa z brudu i kurzu, które przyległo do nas. Oczyszczenie jest potrzebne, by upodobnić się do Słowa Bożego, by nasze tak zgadzało się z Bożym tak. Dlatego wracajmy do Boga jedynego, który jako jedyny, mówi Pan. Teraz powstanę i dam zbawienie temu, który go pożąda. Dlatego wracajmy do Pana, by nas na nowo oczyścił. Nas i nasze słowo, które mieszka w naszych sercach. Amen.